Czekamy no dosyć długo, ale myślę, że warto.
Ale wrażenia super, dzieci są zadowolone. A to jest najważniejsze.
No, różne zwierzątka, można je nakarmić, kuski, osiołki, także myślę, że wszyscy zadowoleni, dzieci też, pogłaskać można.
Aż do 6 stycznia kolędujemy i dajemy możliwość spotykania się z oswojonymi, bardzo wdzięcznymi zwierzętami. Do tego w żywej szopce są piękne figury autorstwa znakomitej artystki, scenografki Justyny Krzepkowskiej i to wszystko stanowi takie małe misterium wraz z artystami, którzy tu przybywają i kolędują, a przede wszystkim towarzyszy nam idea niezwykła pomagania, czyli to, co w świętach jest chyba najważniejsze. Dajemy naszym gościom, mieszkańcom możliwość dzielenia się grosikiem w zamian za odwiedzenia zagrody z Fundacją Anny Dymnej, bo właśnie podopieczni tej fundacji są beneficjentami tego, co się tutaj dzieje. Wystarczy przyjechać do nas tu w Krakowie na Bociana 8, wstęp jest wolny i kolędować, bo i koncertów jest mnóstwo. Dojechać można zarówno samochodem, jak i komunikacją miejską, tramwaje 1850, ale przede wszystkim wystarczy chcieć.
Mało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.